Cześć, witam na kolejnym unboxingu, tym razem wrześniowym. Nie do końca nas to wszystkich cieszy, znaczy uczniów przede wszystkim, no bo znowu zaczęła się szkoła, ale jakoś to przetrwamy i żeby sobie to osłodzić, to kupiłam sobie trochę mang. To znaczy ja nie chodzę do szkoły, ale no wiecie, wczuwam się w córkę. <laughs> A zresztą wiadomo, jak to jest. Co zrobić, ale poradzimy sobie. Tym bardziej, że no w sumie teraz będą różne premiery, jakieś zawsze plusy trzeba znaleźć. Oki, co my tu mamy? Przyszła do mnie prenumeratka i jest to Jona. W tej chwili już 18 tom. Mamy tutaj żółtego smoka na okładce. Zobaczmy, jaką mamy dodatek do prenumeraty. O, powtóreczka, czyli to samo, ale z tyłu Hak i Jona. Bardzo ładnie wyglądają, chociaż tak w sumie trochę dziwny ten obrazek, bo takie boki tych twarzy, <laughs> szczególnie u Jony, ale soft touch. <laughs> W każdym razie czekam teraz, jak się na Yatcie pojawi ciąg dalszy, czyli możliwość zakupu kolejnych tomów, bo to jest jedna z niewielu mang, którą biorę w prenumeracie właśnie z tego powodu, że są ładne pocztówki. Ja je tak traktuję trochę artbookowo, bo jeśli chodzi o artbooki z Jony, to tak no nie do końca są. Trochę jest, ale to nie są takie do końca pełnoprawne artbooki. Tutaj widać mamy jakąś walkę. Jeszcze tu. To już 18. Chociaż nie chciałam teraz skłamać, ale to mówię, że jest już chyba z 35. Nie wiem, kiedy się skończy, tak może do 40 autorka da radę. Kolejna prenumerata to Manga Garden. Ładnie zapakowane, aż troszeczkę zmaltretowane pudełeczko, ale myślę, że środek przetrwał, przynajmniej taką mam nadzieję. Zobaczmy, co jest w środku. Może się domyślacie, wiecie, co prenumeruję, no nie? Okej. Jak widzicie tutaj już troszeczkę, że jest to piękne wydanie RGŁ w twardej oprawie. Trzeba przyznać, że jest śliczne. Zobaczmy dodatki. W końcu to prenumerata. Tym razem taka zakładeczka i jeszcze pocztówka. Z tyłu białe. No, natomiast gdyby to nie była twarda oprawa, no to wtedy manga wygląda tak. Musicie przyznać, że tak wygląda bardziej kozacko. Co zrobić? Jak nie lubię twardych wydań, to tu mnie skusili. Zobaczymy, jak następne co wydadzą. Przypuszczam, że może być to Tokyo Babylon. Jeśli znowu zrobią taki myk w okładkach, to pewnie będę znowu musiała kupić w twardych. No co zrobić? Manga przepiękna.
Jest tutaj z tyłu tak, no i boczek wygląda tak. Jest cała, jak miło. Mniej więcej. <laughs> Ale nie będziemy się tak czepiać. Dobra. Przechodzimy do paczuszki z gildii. Przepraszam za wszelkie straszne dźwięki, ale sami chcieliście, mówiliście, że lubię, jak się dobieram do paczek. No to się dobieram. Okej. Prosiłam, żeby ładnie spakowali i już widzę, że jest pudełko w pudełku. Także jeśli też jesteście tacy jak ja i lubicie mieć idealne mangi, to... O, przepraszam. O, tak. To też trzeba im napisać, że prosicie ładnie. Bo to jak widzicie, bok jest mocno walnięty. Miejmy nadzieję, że w środku wszystko przetrwało. O! Chyba to jednak tu otworzę. Przelecimy to. Dzisiaj byłam przy okazji w Empiku. Dzisiaj jest sobota, a wy to zobaczycie unboxing jutro, w niedzielę. I widziałam właśnie, jak niektóre mangi oni tam tną. Już ja oczywiście nie kupuję w Empiku raczej, bo to jest drożej, ale przede wszystkim nie wiem, kto otwiera czasem paczki w Empiku, ale po prostu tną tymi skalpelami i wiele okładek jest po prostu ciachnięta, co wygląda po prostu trochę strasznie. No ale co zrobić? Nieostrożni są, więc jak tam kupujecie, to uważajcie. Okej. To jest chyba tu całe, więc muszę to wykaraskać. Wybaczcie, trochę dźwięków. Ło. Okej, dobra, mamy to. Żeby nam było łatwiej, się wszystko nie rozsypało, to to otworzymy w ten sposób. Okej. To jest komiks. Już kiedyś go kupowałam, ale z pewnych względów kupiłam jeszcze raz. No i już widzę, że niestety są tutaj mangi troszeczkę uszkodzone. Właśnie mimo podwójnego pudełka. Tutaj mamy Długo i szczęśliwie. Czwarty tomik. Zobaczmy, co tu się dzieje w środku. No, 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 coś tu się już powoli dzieje. Tu jest tylko ten, natomiast tutaj jest uszkodzenie. Ono nie jest jakieś takie najgorsze, ale gdyby nie te dwa pudełka, to by to wyglądało bardzo źle. Tu się nie będę tego czepiać. Ok. Dalej mamy Wotakoi, też właśnie tu w tym <laughs> miejscu, gdzie było.
Aż strach pomyśleć, co by było, gdyby to było tylko jedno pudełko. W każdym razie, a nie dwa. To jest Wotakoi. Kolejny tomik. Chcę się cofnąć, bo tu są kolorowe i zazwyczaj ładne. O, jakie słodziaki. Aniołek, a to diabełek. Lubię tą panią. O, ona lubi yaoice i cosplaye. <laughs> O, jak poprzebierała tu swojego męża. O, ładne. Te kolorowe zawsze są super. To jest zresztą, a to jest moja ulubiona para, ta dwójeczka. Aki. Tutaj mamy Dragon Balla. O, już najmniej, chwała Bogu, ciupnięty, że tak powiem. Drugi już tomik. No i to jest full color, więc tutaj są same kolorowe strony. Wzięłam już drugi tom, bo przeczytałam już pierwszy. Jest fajne. Zresztą, tak jak już kiedyś wspominałam, pierwsza seria jest moim zdaniem najlepsza, druga też. Najgorzej jest, jak już później jest coraz więcej tych pojedynków, które się ciągną i ciągną. Co mamy dalej? Shadow House, tomik już ósmy. Zobaczmy, jakie to są kolorowe strony. O, tym razem już prawie pusto. Zawsze pod okładkami Shadow House jest coś ciekawego. Zobaczmy, co się dzieje. O. Mi dalej się podoba. Nie wiem, lubię tą mangę, jest ładna. I całkiem zabawna. Zapach miłości. Moim zdaniem jeden z najlepszych tutaj romansów, jakie wyszły na polskim rynku. Szkoda tylko o tyle, że Waneko akurat to wydaje, ze względu na to, że gdyby to było inne wydawnictwo, to może byłaby ta manga troszeczkę większa, tak jakby chociaż długo i szczęśliwie, a tak to jest różnie. Czekajcie, bo tutaj uciekłam, bo zauważyłam coś, że coś tu się akurat działo, ale mam szczęście. Dobra, najwyżej wytniemy w trakcie <laughs> edycji. Będzie serduszko, bo tak, tutaj w tej mandze są sceny. Także tutaj poproszę o luknięcie, czy tam nie było nic widać. Pasożyt, tom 4. Manga świetna, jeśli macie 18 lat, to bardzo polecam. Tutaj co najwyżej będą, że tak powiem, nie chciałabym trafić na jakiś spoiler. O, tak, tu mogę Wam pokazać. O, też nie ma jakichś mocnych spoilerów. W każdym razie super tytuł. Ok, co dalej? Imhotep, to już tomik 10.
Bardzo lubię te egipskie tutaj klimaty, więc bardzo mi to odpowiada. Lubię takie filmy jak na przykład Mumia. Jasne, to nie jest kino wysokich lotów, ale za to jest fajne i można się pośmiać. A to mi tak trochę przypomina taką mumię w wersji mangowej. Co dalej? Yakuza w fartuszku, czyli kodeks perfekcyjnego pana domu, już tomik szósty. Zobaczymy, jak sobie tutaj pan Yakuza radzi z marcheweczką. Wygląda fajnie. Czyżby kotek? Super. Dobra. Co my dalej mamy? Eden, tom już szósty od Kotori. Jak mówiłam, ja w miękkiej oprawie. Tutaj luknę, bo tu w Edenie to oni też są czasem niegrzeczni. O, tutaj powiedzmy, że w miarę grzeczni. O, tutaj manga naprawdę świetna, bardzo polecam. Co dalej? Atelier. Tak jak już robiłam kiedyś porównanie, dlaczego wolę miękką oprawę. Dlatego, że tak, tu jest zawsze słodki pędlaczek, a w twardej oprawie go nie ma, nieładnie Kotori. Plus tutaj zawsze jest dodatkowy rysunek i wszyscy, którzy mają twardą oprawę i płacą za nią nie wiadomo ile, ja sprzedałam swoją w normalnej cenie po to, żeby po prostu kupić wersję w miękkiej, tracą wszystkie te rysunki tu na obwolutach. Jest to moim zdaniem duże niedopatrzenie Kotori i nie rozumiem tego, no ale cóż, tak to wygląda tutaj w środku. Także nie zawsze twarda oprawa jest taka super. To mnie akurat namówili, bo mi się bardzo ta manga podobała, sobie myślę, dobra, wezmę w twardej, no i co? No i musiałam wymieniać. Co mamy dalej jeszcze? Metamorfozy, tomik już czwarty. Nasza tutaj, prawda, dwie panie jaoistki, babcia i młodsza dziewczyna, chodzące na konwenty i czytające razem yaoice, czyli jak dzielić pasję. Okay? No i tutaj mam tomik Inuyaszy. Inuyasha nie ma u mnie po prostu szczęścia. Znowu jest tutaj uderzona. Ja po prostu tu jest lepiej. Czyli tylko obwoluta. Ładnie zapakowali, ale kurier był po prostu wytrwały, żeby rozwalić, co było w środku. Ale to się rozprostuje, no trudno. Nie wiem, czy to widać. <laughs> W każdym razie tak tutaj to wygląda. Także tym razem oczywiście na gildii można wymienić, ale nie wiem, czy tutaj się będę akurat czepiać. To jest powiedzmy do przeżycia. Ok.
Dobra. Do tego zamówiłam sobie jeszcze Piekło bez kwiatów. Ono jest otwarte, ponieważ było w takiej paczuszce z różnymi innymi rzeczami, więc przy okazji już ją otworzyłam. Także tomik czwarty już Piekła bez kwiatów. Zawsze z początku są kolorowe tutaj, prawda, obrazki. Tu zobaczę, bo oni tam czasem robią różne dziwne rzeczy, żeby nie było za dużo widać, albo na przykład rozwiązania śledztwa. O, także jest następne. No i oprócz tak normalnie to byłby koniec, ale tym razem nie, ponieważ zamówiłam w JPF-ie dużą paczuszkę. A zamówiłam dlatego, ponieważ część mang tych, że tak powiem, tańszych, czyli tych takich jak na przykład pierwsze wydania, chociażby właśnie Bleacha czy Naruto, mają zdrożyć od września, znaczy już zdrożały, więc ja je zamówiłam szybko, nim zdrożały, ponieważ znam Naruto, ale jeśli chodzi o Naruto, to znałam anime, mangę czytałam chyba od kogoś i zawsze mi się podobała ta seria początkowa, czyli pierwsze 27 tomów jedyne. I tak sobie pomyślałam, że kurczę, zdrożeje, potem mi będzie żal, że nie mam, będzie drożej, no więc kupiłam. Także teraz będę odpakowywać Naruto. Przynajmniej dosyć dużo Naruto. Jeśli mogę się pochwalić, to przyszły też ostatnio meble, wreszcie. Są piękne, pojemne i chyba mi się wszystkie mangi spokojnie zmieszczą, dlatego powoli zaczynam układać moje skarby w nowych, prawda, tutaj meblach, więc już niedługo, no to jeszcze troszeczkę potrwa, ale już niedługo pojawi się taki filmik z całej mojej kolekcji, no i wtedy Wam go tutaj zaprezentuję, ale już widzę, że to nie będzie jeden film, <laughs> tylko to będzie chyba cała seria filmów. Oki, widzę, że to zapakowali teraz w ten stretch taki. O, tutaj sobie potniemy. W każdym razie mam tyle pięknych półeczek, że tylko je zapełniać. Oczywiście nie mogę przegiąć, bo wiadomo, że cała kolekcja Rumiko musi mi się zmieścić i jeszcze Czarodziejka, a jeszcze nie wiadomo, co wymyślą. Ostatnio Studio JG też zapowiedziało, prawda, festiwal mangowy i jest tam kilka fajnych tytułów, no i tak po kolei. Także pewnie minie jakiś czas i znowu będzie brakować miejsca i wtedy znowu zacznę sprzedawać te mangi, które aż tak mnie nie biorą. Natomiast prawda jest taka, że ja na cały czas to, co aż tak mnie nie brało, to sprzedałam. Więc czasem nie mam tych Starszych mang, no bo to nie było warte, więc ich po prostu nie mam. Natomiast, no tak jak wiecie, z Waneko jest potem ciężko niektóre mangi złapać. Natomiast ja je czytałam i na przykład wiem, że one mnie nie brały aż tak bardzo, więc nie mam jakiegoś takiego, że och, ja je po prostu czytałam, sprzedałam, puściłam dalej. No i ich nie mam. Ale je przeczytałam, a córka co prawda ich nie czytała, ale ja jej mówię, że to takie se było, to w sumie nie ma czego żałować. A na pewno nie wydawać za to nie wiadomo ile kasy. Ło, panie, jak oni to strasznie pakują. Znaczy, cieszę się, że tak dokładnie, ale odpakować to jakoś inaczej, nie wiem. Może wy znacie jakiś lepszy sposób. Dobra, będziemy je powoli wyciągać. Będą pewnie nie po kolei. No, także tutaj Naruto 24 tom. Na pewno wiecie, jak wygląda Naruto. Są takie malutkie tomiki, teraz się człowiek kurczę przyzwyczaił, że powinny być większe, a tutaj takie malutkie, o, Gaara. Także ja, jak mówię, najbardziej lubię te pierwsze 27 tomów, więc stwierdziłam, a biorę. <laughs> 26, tutaj 25. Mam nadzieję, że spakowali wszystkie. Tu widzę, że są początkowe. Nie wiem, jaką postać najbardziej lubicie. Ja lubię oczywiście kilka, bo to nie jest tak, żeby... Ale bardzo lubię Kakashiego. Przypomina mi trochę postać Kakashiego Gojo z Jujutsu Kaisen. <laughs> To jest pierwszy tomik. A w każdym razie, jeśli chodzi o RPF, zawsze można liczyć, że zrobią dodruk, przynajmniej w większości rzeczy, wcześniej czy później. Tutaj Naruto, 27, to jest właśnie ten ostatni, co uważam, że są najlepsze. Ja nie mówię, że potem jest źle, ale te są najbardziej takie super, super. Lubię jeszcze oczywiście Gaarę, bo któż by go nie lubiał. No dobra, może są jakieś osoby, które nie lubią Gaary, ale ja lubię. Kto jeszcze? Pomyślmy. No Hinatę lubię, jest słodka i śliczna. Nawet sobie zamówiłam jej Nenodroidka z drugiej już, prawda, fali. No bo za pierwszym razem się jakoś nie załapałam, nie zauważyłam jej. No, ósmy. Mam nadzieję, że wszystkie je pomieszali. Zobaczmy tutaj teraz do 10 tomu, co tu się dzieje. Ten gość, czyli Lee, ma, no ja wiem, do czego to, prawda, pije, wiadomo, ale trzeba przyznać, że mają super po prostu swoje brwi. Mamy Hinatkę. Nie będziemy spoilerować, chociaż pewnie już wszyscy przeczytali albo oglądali, więc wiecie, kim będzie Hinatka w przyszłości. Oki, to była jedna część i teraz jeszcze troszeczkę więcej Naruto.
To jest taka monotematyczna paczka, więc nie wiem, może Was nudzi. To dlatego Wam poopowiadam jeszcze coś może ciekawego. Co bym Wam tu mogła opowiedzieć? Na przykład właśnie zamówiłam, tak jak mówiłam Wam, Hinatkę. Oprócz tego mam jeszcze zamówionych kilka innych nanodroidków. Nie wiem, czy by Was interesowały ich unboxingi, bo te filmiki zazwyczaj mają trochę mniej wyświetleń. Zresztą tak samo myślę, czy oprócz kolekcji mangowej nie pokazać Wam też mojej kolekcji figurek. Co prawda część tych figurek starych, z gaszponów przede wszystkim, które mają takie domieszki gumy i to z tego właśnie wynika, zaczęło mi się trochę kleić, szczególnie te, co mają po 20 lat, ale mimo wszystko są ładne i trochę mi kurczę żal ich wyrzucić. Ja wiem, że teoretycznie takie figurki można namoczyć w wodzie z mydłem i żeby one po prostu się... O, ale to mocno zrobili. Albo je wymrażać, to też jest sposób, ale prawdę mówiąc próbowałam to robić. Boję się, żeby <laughs> nie uszkodzić. Tak je mocno tutaj zrobili. O, udało mi się coś złapać. W każdym razie tak można robić, ale po prostu nie dawało to wiele, bo próbowałam to na gaszponach z Inuyaszy, no i niestety dalej się kleją. I to nie, że tak trochę, tylko tak fest. Problem jest przede wszystkim, jeśli stoją na zewnątrz, bo wtedy <laughs> dosłownie potrafi się kurz przylepić. I niestety część tych starych gaszponów, na przykład Czarodziejki z Księżyca, co mam takie stare, niestety się klei. I sama się zastanawiam, czy je wyrzucić, <laughs> ale kurde, jak je wyrzucić, to tyle wspomnień, czy po prostu stwierdzić, no dobra, niech się kleją i tak ich nie będę, prawda, dotykać, niech sobie stoją. Natomiast część figurek wiadomo, że tak się im dzieje. Teraz mam nadzieję, że te nowsze są jakoś robione lepiej i że po <laughs> następnych 20 latach znowu te nowsze tak nie skończą. Kiedyś kupiłam na przykład starszą gaszpona Madoki i ona też to miała, ale po wymoczeniu jej z płynem do naczyń szczęśliwie przestała się kleić, bo to taka jakby warstwa się robi. Natomiast te gaszpony starsze, no, kleją się już tak bardziej mocno. Więc mam nadzieję, że to po prostu starsza technologia z jakąś gumą, a że teraz te nowsze już tak nie będą robić. Ale przekonamy się za 20 lat. Mówię Wam o tym dlatego, że jeżeli kupujecie figurki, to przede wszystkim, jeśli macie jakąś ukochaną, to nie trzymajcie jej na Boga na słońcu, bo to przyspiesza proces. Nie chodzi tylko o to, że biała zżółknie za jakiś czas, ale przede wszystkim właśnie pod wpływem ciepła, nie tylko słońca, ale też ciepła, one zaczynają się potem kleić. Jasne, że i tak się to może stać ze względu na starość tych figurek, ale no to przyspieszy cały proces, więc jeśli sobie tam coś kolekcjonujecie, to raczej trzymajcie to w cieniu. Dobra, prawie żeśmy się tutaj Ten. A i właśnie dajcie mi znać, czy interesuje Was taki filmik właśnie z kolekcją też figurkową, czy raczej tylko mangi. Okej, dobra. Teraz już się uda. No i ciąg dalszy. Naruto. <laughs> Czyli tomik 11. Tutaj mamy 19. Zresztą cyferki, myślę, poznajecie, także może Wam nie będę czytać. <laughs> Co my tu mamy? Zobaczmy sobie do środka. Całkiem ładnie to tutaj wygląda. Super. Także ja, jeśli chodzi właśnie o te ciągusy, to postanowiłam Naruto teraz. No i mam jeszcze z takich ciągusów oczywiście Bleacha, ale też nie całego, tylko właśnie do pewnego momentu, co mi się podoba. O, ramen sobie wcina. Ramen jest dobry. No i jeszcze tylko kilka tomiczków. 23 tutaj. Mam nadzieję, że są wszystkie. Potem muszę je poukładać po kolei, bo je tak ten, czy coś się nie zdublowało, ale chyba jest ok, ale później sprawdzimy. <laughs> Ok, i to już wszystkie, wszystkie mangi, które tutaj zakupiłam na początek września. Może minimalnie przegięłam, ale co tam, raz się żyje, trzeba, prawda? Ten zresztą mam dużo półek, teraz się wszystko zmieści i mogę kupować dalej, a mąż mi już nie powie, gdzie to wsadzisz, ha, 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 w półkę, <laughs> teraz mogę powiedzieć. No, do zobaczenia, dajcie znać, jak żyjecie, jakie macie nastroje na początek tego, że tak powiem, czasu szkolnego. Wiem, że to nieprzyjemne, ale minie, będzie spoko. Damy radę, byle do następnych wakacji. Trzymajcie się, cześć!